Witam wszystkich w moim pierwszym mini info. Dzisiaj powiem wam kilka bardzo ważnych rzeczy, zapytam się was o bardzo ważne rzeczy i ogólnie jest to bardzo ważny odcinek. Pierwszą rzeczą, za jaką bardzo chciałbym wam podziękować, jest to bardzo ważna rzecz, jest ilość widzów na moim kanale. Jak wam powiedziałem, dałem wam czas, o ile się nie mylę, do 10 października, dzisiaj jest 9, a ja mam 19 widzów, miało być 15, za to serdecznie wam dziękuję. Będzie to będzie specjal z okazji 20 widzów, mam nadzieję, że te 20 będzie niedługo wbite. Wrzucę już teraz, a udostępnię dopiero kiedy będzie 20, w tym sensie. Chciałem wam bardzo serdecznie podziękować, to bardzo dużo dla mnie znaczy. 60 widzów, Boże, 20 widzów znaczy, że 20 osób chce mnie oglądać. Bardzo mi to dowartościowuje i obiecuję wam, że będzie niedługo jakiś specjalny odcinek, taki lepszy, z okazji tych 20 widzów, albo może dobijecie do 30, to będzie z okazji 30. Bardzo serdecznie wam za to dziękuję i zapraszam wszystkich innych do subowania. Drugą bardzo ważną rzeczą jest pewien problem, z którym się spotykam, a mianowicie pomysł. Zacząłem budować kilka rzeczy, jednak w trakcie przestałem, ponieważ doszło do mnie, że to jest bez sensu. Zacząłem budować dom, automatyczny dom i to, co zbudowałem, byłem z siebie dumny, ale kiedyś tak patrzę, prawie wszystkie rzeczy są w internecie, nie zbudowałem niczego szczególnego. Myślę nad jakimś większym projektem, dlatego mam do was prośbę. Piszcie pod tym filmikiem wszystko, co chcielibyście, żebym zrobił. Mogą to być poradniki, tak samo jak były o shift registerach czy o bramkach. Mogą to być większe projekty typu drzwi na hasło zapamiętujące 100 kliknięć, czy jakieś wyświetlacze. Weźcie jednak pod uwagę, że mam słaby komputer. A, no właśnie, chciałem jeszcze się zapytać, czy może nie zrobić nowej całkiem serii, jak zbudować drzwi na kod, tak jak zrobił blackvten. Dam tutaj teraz w którymś tam rogu link do tego filmiku. Tylko że może trochę mniejsze, ale taką oczywiście wersję, którą wy możecie sobie rozbudować. No bo tamta moja stara wersja to były moje pierwsze filmiki i są bez sensu. Zrobiłbym teraz nowe. Ile osób chciałoby coś takiego? Piszcie w komentarzach. Teraz pod koniec dam jeszcze kilka takich komentarzy, które mi się najbardziej spodobały. Z opisem oczywiście. Proszę o odpowiedzi, nawet jeżeli nie jesteś moim widzem, nie masz mi zamiaru oglądać. Napisz ten głupi komentarz, że chciałbyś coś takiego zobaczyć, ponieważ nie ma tego na polskiej scenie. Wtedy będę wiedział, że no po prostu mam coś takiego kręcić. Dziękuję wszystkim za uwagę. Żegna Was SarnaMC.